Aha! Pepe, panie Dziobaku, niesamowite wyczucie czasu. Czyli tak naprawdę kompletnie niesamowite. Z tego, co widzę, masz niewielki problem z fryzurą. Chodzi o pułapkę, no wiesz. To peruka. Mrugnij, gdy już zrozumiesz metaforę. Tak czy siak wpadłeś w porę, by zobaczyć mój najnowszy inator. A oto i on! Wiem, co sobie myślisz, Pepe, panie Dziobaku, i nie, nie, nie wymyśliłem butelki ze spryskiwaczem. Pozwolę sobie na retrospekcję, dobra? Czytałem sobie prawa miejskie naszego Denville znowu i odkryłem bardzo ciekawy fakt. W 1805 roku na stanowisko burmistrza został wybrany Guziec. Mieszkańcy mieli dość poprzedniej administracji i stwierdzili, ej, a co może być gorszego? Tak zwany nepotyzm. Guziec obsadził w Radzie Miasta swoich wujów, braci, bliższych i dalszych kuzynów i wkrótce cały ratusz był pełen świn. Zatrzymali jedno wolne miejsce w radzie, żeby, no wiesz, nie stwarzać zbytnich podejrzeń. No i podjęto więc uchwałę zakazującą guźcom pełnienia jakichkolwiek publicznych funkcji. Panie Dziobaku, piszesz SMS-a, a ja gardło sobie zdzieram. Zatrzymam go sobie do końca monologu, bo chcę, żebyś mnie uważnie wysłuchał. Wracając, tak sobie myślę, nepotyzm, rada, ratusz, mój braciszek Roger. I nagle wiedziałem, co mam zrobić. Zamienię mojego braciszka w guźca. A zatem dzięki zastosowaniu pseudotechnologii stworzyłem eliksir, dzięki któremu spryskana nim osoba natychmiast zamienia się w guźca. Przecież powiedziałem pseudo. Tak czy siak, gdy już miałem dość eliksiru, wlałem go do tego. To mój naguźco sprejozmieniator, he? W moim szaleństwie jest metoda. Dowiem się, kiedy Roger ma wyjść na scenę i wtedy przemienię go w guźca na oczach wszystkich widzów i telewidzów. Wtedy zostanie odwołany z powodu wcześniej wspomnianej antynepotyzmowej uchwały. Ale wiesz, zawstydzenie go to jedynie zwieńczenie mojego dzieła.
Tędy, panie burmistrzu.
Teraz mam okazję! Pokój, Pepe, panie Dziobaku!